Kochani, to znowu ja. Dzisiaj tak króciutko o węzie, bo pytacie mnie, czy nie znam kogoś, kto robi dobrą węzę. Kochani, tutaj z tą węzą to jest mały problem. Ze względu na to, że o ile mamy mm, przepisy dotyczące jakości wosku i tutaj y, producenci często badają pod niektórymi składnikami y, wosk. Nie pod wszystkimi są w stanie, y, kochani, y, sprawdzić. Czy to jest uczciwy, jak się to mówi, producent węzy, czy nie, to musimy ocenić sami, bo ja tego nie wiem, tego nie mówię, nie wiem. Powiem szczerze, sama mam problemy z węzą. Często jest tak, że mi na przykład spływa, nieraz jest tak śmierdząca, że to idzie zwariować, po prostu to jest, wiecie, aż u. Nieraz wydaje mi się, że jest czymś barwiona, bo to jest nienaturalny kolor tej węzy, więc ciężko powiedzieć. No, mm, sprawdzam wielu producentów, mam większe lub mniejsze problemy. Zazwyczaj te ostatnie, co mam, to mam w Wojewódzkim Związku Pszczelarzy kupowane. Nie jest najgorszej jakości, aczkolwiek widzę, że też mi zjadają, zgryzają gdzieś tam po bokach. I kochani, tutaj nie chodzi o to, że mm, to jest tak do końca patrzone na to, że to jest w wojewódzkim, że tu Wojewódzki Związek ma jakieś, yy, wiecie, problemy z tym. Kochani, problem polega na tym, że mm, są normy, które obowiązują w wosku. I tutaj, jeżeli chodzi o oddanie wosku, to nie ma problemu, musi to być dobrej jakości. Problem jest taki, że później producenci, czy tam gdzieś kto, kto robi ten wosk, yy, przerabia ten wosk, to na węzę już nie ma norm. Tak naprawdę, jeżeli producent będzie nieuczciwy, to doda tam takie składniki, jakie będzie chciał, żeby tej węzy było więcej. I nie ma na to norm i nie ma na razie mm, przyszłości na to, żeby te normy były robione. Tak więc ja tutaj patrzę bardziej na to, żeby też były badania robione pod kątem zgnilca, czy tam jakichś yy, zaległości takich, wiecie, trujących pszczoły. Nie kupuję z byle jakiego źródła też, yy, ze względu na to, że no parę razy kupiłam nie tyle węze, co ramki do miodów sekcyjnych i razem z tymi ramkami do miodów sekcyjnych przyszły mi takie zalążki. Dosłownie to były takie paseczki maluteńkie tej węzy. Ludzie kochani, powiem wam tak, ja w życiu takiego smrodu nie czułam. Ja te rameczki wietrzyłam przez miesiąc, żeby w ogóle wyszły z tego smrodu, zanim nie wiem skąd to jechało i co to było. Po następne te paseczki miały nienaturalny kolor, więc były czymś barwione, nie wiadomo czym. Ja tego w ogóle nie podałam wtedy do uli. Ja jeszcze je odkażałam, te rameczki drewniane, bo po prostu powiem wam, ja naprawdę nie wiem skąd to przyszło, ale to jedna ropa była, więc to wszystko było właśnie w tych centymetrowych kawałeczkach węzy. W życiu bym sobie nie wyobrażała, żeby coś takiego wsadzić na miód, bo ten miód by mi po prostu jechał tak, że ja bym nie była w stanie go po prostu nawet spróbować, a co dopiero sprzedać komuś. Więc tutaj trzeba uważać na to, skąd zamawiamy. Najlepiej, kochani, w tym momencie pobierać każdą ilość wosku, którą macie. Czy to od sklepy, czy to jakieś nadbudowy, czy dzikie zabudowy.
Ramki, które, kochani, wymieniacie. Tu też możecie więcej wosku pozyskiwać w momencie, kiedy zaczniecie częściej wymieniać ramki. Bo jeżeli my zostawiamy ramki czarne w ulu, to z tego wosku już nie będzie. Ale jeżeli my robimy dość dużą rotację ramkami, to, kochani, tak, pszczoły nam odbudowują, mamy czystsze i zdrowsze gniazda, do tego możemy pozyskiwać dodatkowy wosk. A ten wosk, kochani, im częściej będziemy pozyskiwać i będziemy robić węzę ze swojego wosku, dając do kogoś uczciwego, ewentualnie sami nauczymy się robić węzę. Zapraszam na stronę pana Igora Pawłyka. Tutaj na pewno ma filmiki, jak robić węzę, ponieważ wiem, byłam, widziałam, robi sam u siebie tą węzę. Więc jest to bardzo proste, kochani, tylko czasochłonne. Ja nie powiem, że nie. To jest pracochłonne i czasochłonne, ze względu na to, że trzeba poświęcić troszkę czasu. Ale kochani, albo wieczorami, albo przez zimę można sobie tej węzy naprodukować. Tylko zacznijmy szanować przede wszystkim nasz wosk od naszych pszczół. A wtedy, jeżeli my będziemy szanować i po którymś razie, kiedy będziemy ten, ten, to, to nasze wosk przetapiać, tych szkodliwych jakichś tam dodatków w węzie będzie coraz mniej, prawda? On będzie malał. I powiem szczerze, że to jest jedyny sposób na to, abyśmy mieli porządną węzę u siebie na pasiece. Więc zapraszam, <laughs> bawmy się razem.